Dzień dobry Państwu. Na gorąco po meczu taka konferencja, żeby wszystkich uspokoić. Ta porażka była wkalkulowana i jest oczywiście częścią planu, którego wy Państwo może nie widzicie, ale ja widzę go wyraźnie, gdyż zawsze myślę na osiemdziesiąt cztery kroki do przodu. Plan ten nazwałem solidny nakływ oraz ogólny rozpierdol. Tak tak, z takim menadżerem jak ja nie ma się o co martwić. Jesteśmy najlepsi i najskromniejsi, a dodatkowo ja jeszcze jestem super mądry. O kurwa, na przykład wzór na obwód koła to dwa pi r, stolicą Brazylii jest Brasilia, a nawet znam takie słowa jak efemeryda, sublicencja czy prokrastynacja. Sami Państwo widzicie, że ze mną nie ma żartów. Leszno przecież nie ma wiedzy, że podłożyliśmy się dziś specjalnie, aby ich zaskoczyć później w finale. Chyba nie myślicie Państwo, że taki napierdalator jak Jack Holder dałby się tak łatwo objeżdżać. To śmieszne. Rune Holte to już w ogóle oszczędzamy na playoffy i tam wyskoczy z taką rakietą, że rekordy toru będą się sypały jak z rękawa. Zaręczam, że zapowiadany przez nas rozpierdol jest już naprawdę bliski. Proszę zaopatrzyć się więc w środki uspokajające, najlepiej nerwosol oraz po trzy paczki pampersów. Popuszczanie w spodnie oraz palpitację serca podczas akcji naszych przepięknych zawodników macie Państwo gwarantowane. Nawet nie jestem w stanie opisać, jaki ostatnio był nakływ na treningu. No ja pierdolę, omal się stadion nie rozleciał. Następny mecz jedziemy we Wrocławiu i z tego co wiem, to Woffinden na myśl o pojedynkach z Norbertem Kościuchem już nie może spać po nocach. Wacław Milik wykupił sobie pakiet wizyt u psychologa, a Maciej Janowski zamknął się w sobie i nie chce wyjść z domu. Budzimy więc kurwa postrach, no i brawo. Podsumowując, szykujcie się Państwo na nakływ najwyższej jakości. W razie czego szpital w Toruniu został już poinformowany o możliwości wystąpienia wielu stanów przedzawałowych. Założenie jest takie, że zrobimy ogólny rozpierdol, więc sądzę, że wynik siedemdziesiąt pięć do piętnastu jest jak najbardziej w naszym zasięgu. Dziękuję.